Sprawa zaginionej siódmego października dwa tysiące dwudziestego czwartego roku Beaty Klimek wzbudza duże zainteresowanie opinii publicznej oraz aktywność internautów. Postępowanie prowadzone przez organy ścigania do dziś nie doprowadziło do prawomocnego rozstrzygnięcia ani postawienia zarzutów komukolwiek w tej sprawie. Zgodnie z artykułem siedemdziesiątym pierwszym, paragraf pierwszy Kodeksu Postępowania Karnego, podejrzanym jest osoba, wobec której wydano postanowienie o przedstawieniu zarzutów. Natomiast oskarżonym staje się osoba, wobec której wniesiono akt oskarżenia, artykuł siedemdziesiąty pierwszy paragraf drugi Kodeksu Postępowania Karnego. Do momentu prawomocnego wyroku każda osoba korzysta z zasady domniemania niewinności, artykuł piąty, paragraf pierwszy Kodeksu Postępowania Karnego i artykuł czterdziesty drugi, ustęp trzeci Konstytucji R P. Publiczne przypisywanie winy dowolnej osobie, w tym mężowi, jego partnerce czy innym członkom rodziny, jest niezgodne z zasadami rzetelnego procesu karnego oraz stanowi naruszenie ich dóbr osobistych. Prawo do obrony, chronione między innymi przez artykuł czterdziesty drugi Konstytucji R P oraz artykuł szósty Kodeksu Postępowania Karnego, zapewnia każdemu możliwość odpowiedniej reakcji na zarzuty i obronę swoich praw w toku postępowania. Osoba skazana za inne przestępstwo, która odbyła już wyrok i jej skazanie zostało zatarte, artykuł sto siedem Kodeksu Karnego, nie może być uznana za osobę winną w nowej sprawie bez prawomocnego wyroku. Formułowanie oskarżeń i pomówień w przestrzeni publicznej, także w internecie, podlega odpowiedzialności karnej. Pomówienie, artykuł dwieście dwanaście paragraf pierwszy Kodeksu Karnego oraz zniesławienie artykuł dwieście szesnaście paragraf drugi Kodeksu Karnego są przestępstwami, za które grozi kara grzywny, ograniczenia wolności albo pozbawienia wolności. Internauci powinni pamiętać, że również w sieci obowiązują przepisy prawa, powtarzanie, udostępnianie czy publikowanie zarzutów bez podstaw dowodowych stanowi naruszenie prawa. Organy ścigania mają wyłączność na prowadzenie sprawy, informowanie o czynnościach, ujawnianie informacji z postępowania przygotowawczego jest zakazane artykuł dwieście czterdziesty pierwszy, paragraf pierwszy Kodeksu Karnego. W przypadku spraw takich jak zaginięcie Beaty Klimek, kluczowe jest respektowanie zasady domniemania niewinności oraz ochrona godności i reputacji wszystkich osób związanych z postępowaniem. Podkreślić należy, że naruszenie dóbr osobistych i domniemania niewinności przyczynia się do stygmatyzacji i wtórnej wiktymizacji osób powiązanych ze sprawą.